Hejka, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zapraszamy Was do naszej kuchni. To będzie to filmik z przepisem na cukinie nadziewane mięsem mielonym. Będzie gotował mój mąż. Trzymajcie kciuki. Zapraszamy.
Na patelni rozgrzewamy olej. Cebulę kroimy w kostkę i podsmażamy. Marchew obieramy i kroimy w kosteczkę, a następnie dodajemy ją do cebuli. Następnie myjemy cukinię, odkrajamy końcówki i przekrajamy na pół. Łyżeczką wydrążamy środki cukinii. Miąższ rozdrabniamy i dodajemy na patelnię.
Jak warzywa będą podsmażone, dodajemy mięso mielone. My używamy mięsa wołowego, ale jeżeli chcecie, możecie użyć mięso wieprzowe. Przyprawcie mięso solą i pieprzem. Jak już będzie zbrązowione, dodajemy sos pomidorowy. Dodajcie też trochę wody, żeby mięso nie było suche. Cukinię rozkładamy w naczyniu żaroodpornym i wstawiamy do piekarnika na 10 minut na 180 stopni. Teraz do akcji wkraczam ja, będę przygotowywać sos beszamelowy. Wyszedł mi trochę za gęsty, bo nie sprawdziłam przepisu przed zrobieniem. W rondelku rozpuszczam 2 łyżki masła. Podgrzewam mleko w mikrofali.
Do rozpuszczonego masła dodaj 2 łyżki mąki. Wymieszaj i dodaj ciepłe mleko, ciągle mieszając. Przypraw solą i pieprzem. W innym garnku podgrzewamy wodę z odrobiną oleju, aby podgotować płatki lasagne. Następnie nadziewamy cukinię farszem. My zrobiliśmy za dużo mięsa, ponieważ miałam akurat tak duży kawałek zamrożony. Ale te mięso zużyjemy jutro do spaghetti. Na wypełnione cukinie układamy po jednym płacie lasagne. Na wierzch polewamy sos beszamelowy i na to tarkujemy żółty ser.
Podlewamy trochę wodą, aby nam nie wyschło za mocno w piekarniku. Wstawiamy do rozgrzanego na 180 stopni piekarnika na około 15-20 minut. Gotowe. Smacznego!
Dziękuję za oglądanie i jeżeli Wam się podobało, dajcie kciuka do góry dla mojego męża. Smacznego! Na razie!